Dobra, jest historyjka.
To nie jest historyjka.
Dobra, pamiętajcie, motyw SCP, ale może być ekipka też.
A to ja mam jakby nie dokańczać opisu, czy jak to ma wyglądać?
No możesz też nie dokończyć, że tak zostawić, żeby ktoś dokończył. Że pisać i, albo, i nagle, czy coś.
Okej. Dobra.
Ciężko tak family friendly.
<laughs>
No właśnie, duże ograniczenie.
O Boże. Co? 5 minut bez przeklinania i już takie coś?
Okej.
<laughs>
<laughs> Nie no i gdzie 5 minut? 40.
No dobra.
Nie da się.
Zdążyłam dopisać!
Jej.
Ale ten, kto ma niedokończone, to nie patrzył na końcu.
To przyspiesza, tak? Czy mi się wydaje?
Nie.
No, nie wiem. Chyba nie.
Mam wrażenie, że to przyspiesza.
To potem sekundę
<laughs>
Ja nie mogę tego wyciszyć.
byś miał na to? Nie.
Nie wiem, ale jest za szybkie teraz.
<chuckles> No właśnie, tak troszeczkę śmieszne.
Luzik. Oj! Telefon mi spadł.
No nie.
<laughs> Nie wiem, o co chodzi. <laughs> Te historyjki będą takie głupie. <laughs>
Będą, będą.
Dobra będzie. Nie zdążyłem SCP-ka napisać.
Ktoś wymyśli. A, no to chyba ja dostałem. <laughs>
<laughs> To jest głupie.
No jest głupie, będzie bardzo głupie.
No, zobaczymy w pełni.
Ja pierdzielę, ale kupsko.
<laughs>
<chuckles>
Co ja wymyśliłem?
Ej, nie spoileruj.
<laughs>
<laughs> Ja pierdzielę. Nie wiem, jak ktoś ma się połapać z tego.
No, ja też nie wiem.
Damy radę.
To już byle coś.
<laughs> Co to jest?
9, 3, 9. Aha, to ten wariat.
<laughs> Dobra. <laughs> No nie ma takiego czegoś.
Jest.
Muszę to teraz naprawić.
Jest, jest.
Naprawię śmiało, możesz dodawać.
I o to dupia.
Jak zepsujesz historię, to będziesz miał.
No, minusik albo ban.
No ale tu ja Weksiego dostałem. I co ja tu mam napisać? Koniec. Napiszę.
No nie, jeszcze nie.
<laughs>
Za 3.
Nie, jeszcze nie.
Dobra, napiszę za 3 rundy koniec. <laughs>
<chuckles>
<laughs>
Dobra.
Ej, a trzeba dawać 3 kropek? Bo ja cały czas 3 kropki daję.
Nie, nie trzeba.
A możesz, w sensie nie musisz.
Nie.
Jak uważasz? Jak jesteś polonistą, to możesz.
<laughs>
Da.
Kurde.
<chuckles>
Nie zmieściłem się.
<laughs> To będzie randomowe.
To będzie totalnie, to ja lecę na freestylu.
Bardzo dobrze.
Freestyler.
Waka maka phone.
Kurde, mało miejsca trochę.
Dobra, to jest ostatnie, pamiętajcie, tu ostatnie zdanie.
To było mało, no. Ale to nie jest SCP. Co ty, co będzie?
<laughs>
<laughs>
Jezu.
No dobra. <laughs> To jest głupie strasznie.
<laughs> Zaraz
Ale udało mi się
No.
zobaczymy.
No, jestem ciekawa,
wykrywać tego.
Nie wiem, ja to...
no.
No, jesteście gotowi?
Ach. Topiłem się.
Tak, jesteśmy.
Nie.
Dobra.
Dawaj.
Pewnego razu SCP-106 poszedł na piwko z 173 i Orzeszek pokonał staruszka, bo pil gdy on nie
<laughs>
Co?
patrzył. Następnie złamał mu karki.
<laughs> Patrzyły.
<laughs>
Ua.
Poszedł dalej szukać swoich celów, tym razem obrał za nie grupę przypadkowych naukowców, w których gonił SCP-17.
O kurde.
3, schowali się w szafie i przenieśli do Narnii.
O! O Boże, no ja nie wiedziałem.
A tam czekał na nich SCP-173 z grappą i C, która jest.
O kurde.
Każdy wypił grappę i C z rozkoszą, nawet sandwich chciał.
Tego nikt się nie spodziewał.
Ale mu nie dali, przez co był smutny i ich rozstrzelał.
Jezu.
Niestety usłyszał to SCP Jaszczurka, co poskutkowało agresją w jego kierunku i okropną szarżą, na szczęście uciekł. Mrsandwich taki już jest, no niestety takie jest życie.
O!
Wróci cały czas.
Ej, zgadłeś.
Wrócił, no.
Zgadłeś, Vexi.
No proste, że tak.
Kurde.
No sandwich taki już jest, no.
No.
Ta historia była pełna dramatów.
<laughs> Jak ucieka i płacze, to wiadomo, że ja.
No.
Pewnego dnia, gdy Loki był z innymi dupakami, postanowili udać się do pomieszczenia, gdzie znajduje się ulepszarka, bo chcieli ulepszyć kartkę.
Kartkę.
Zrobili w niej pałę i badnicaro zaczął gonić Eybiego. Eybi cały spłakany woła Bladiego, by pomogła, a Bladi wyśmiał go bezczelnie i zaczął uciekać.
A tak w sumie...
Niespodziewanie na swojej drodze spotkał 939, który mu głos i zaczął atakować wszystkich dookoła ultradźwiękami, które były nie do wytrzymania.
Ukradł.
Każdy się ukrył przed tym. Warto nadmienić, że Badniś o niczym nie wiedział, a na pewno
O nie!
Ale to jest w ogóle wrócił Badniś.
Eybi wiedział, ale nie powiedział, bo to cwaniura, a wtedy Vex się z nim nie zgodził i tak oto cała placówka wybuchła.
O Jezu.
O nie.
Okej.
Nie no, happy end.
Dokładnie.
Pewnego razu SCP-294 stal w kuchni.
Co to?
Właśnie, który to?
Automat.
Podszedł do niego tajemniczy i zaczął swoje
Automat.
A.
nerdowanie. Zespawnił 3 mikrohidy i dał je SCP-106, który zjadł je na poczekaniu, następnie wziął Eybiego i cisnął nim o ścianę, by porwać kolejną osobę.
Co?
Wtedy skoczył na Weksiego i zjadł mu kawałek pośladka i
Aha.
Aha.
Weksi się wykrwawił, no bo co innego, nie da się żyć bez tego. Nie no, tak naprawdę to wszystko z nim dobrze, to był żartuśmiech.
Ej, skąd ty wiesz, Weksi, że to... Aha.
Wtedy pojawił się eybi z 250 monetkami, by pierwsza monetka urwała mu rączki, kolejne tepnęły go do doktora Plagi, który zmienił go w zombie, ale jako zombie był świadomy, wie co odpalił sobie YouTube'a.
O.
No, to
No, znów happy end.
Piękna historia.
Dobry YouTube.
Piękna historia.
MTF dostało wezwanie do placówki SCP, gdyż SCP-999 wydostał się z latki i siał postrach.
<laughs> Latki.
Słodycz Teokscpka jest naprawdę zabójcza.
Teo.
Scypka. Oscypek.
No, to scypek.
I przyszedł Lejb i umarł z rozkoszy, a SCP-999 SCP Glutek podszedł do ciała Eybiego i przejął nad nim kontrolę, a następnie zaczął tańczyć.
SCP wtedy.
Jezu.
Reszta była zmuszona oglądać to przez kamery, ale najgorsze było to, że nie wiedziała, że sama jest obserwowana przez Gbna, strasznego
A to GBN.
Aha.
tryharda, który ma 20 029 godzin.
O nie.
Więc SCPSL.
Jego najstraszniejszym wrogiem jest trawa. Mikulia i Loki byli koksami, naprawdę. Mikulia sama pokonała wszystkich, ukradła kartę dostępu i razem uciekli i żyli szczęśliwie.
No cóż, tak się składa, że na mnie trafiło.
No, znowu happy end.
Proszę bardzo, to jest prawdziwy happy end.
Wow.
No, słodziutko.
Sandwich SCP-939 goni biedną Mikulię klasę D, potyka się i widzi, że eybi
Mikulia i nagle.
Aha.
z Vexim kradną monetki z ulepszarki, ale nagle przychodzi on, zły SCP-106 i zaczyna śpiewać klasa dupa ukrył się, tralala, gdy nagle poczuł na sobie oddech SCP.
Jezu.
Był to potężny SCP o nazwie
SCP.
Kurde.
SCP-EIB, który niszczy marzenia dzieci i sieje postrach.
O Jezus.
Oraz nie chce nagrywać SCP-SL, poszedł do Delvexa i kopnął go w piętę, następnie wrócił i powiedział: nie ze mną te numery, ale niestety przyszedł 049 i
Pięte.
Tym.
urządzili sobie razem piknik w ulepszarce, by mu nie było smutno. Od razu humor gituwa, gdy piknik z przyjaciółmi.
No, cały czas happy endy.
Hitler to był.
Kurde.
A to Hitler.
Co my tacy jesteśmy mili.
SCP-049 i Delvex. Nowy friendship.
Boże.
Był to zwykły dzień w placówce SCP, gdy nagle zły badnicaro postanowił uciec ze swej celi.
O nie!
I szukała Badnisia wszędzie policja i nagle trafili na jego trop.
Najgorzej.
Badniś, idziesz za kraty. Sorry, bycie furry nie jest tu dozwolone.
<laughs> Sorry.
Ale nagle pojawia się Badniś pogromca furry scpków i wyjmuje swoją naładowaną pałkę, którą roztrzaskuje
Cały badniś. No, sam na siebie, kurczę.
Dziś ma w sobie dwa wilki.
na ochroniarzu. Wziął jego pistolet oraz kartę dostępu, żeby
Głupie strasznie.
To jego alter ego.
dostać się do cukierkowni, ale nie staj wcias dwa cukierki i umarł, bo stracił łapki.
Miał być wziął.
Był zbyt zachłanny.
A.
Nie dla psa. A tak ogólnie to Yumi to najlepszy champion w Lidze Legend.
Nie dla psa. To Jezu, no weź.
Powiedział Delvex 1 na komunikacji.
<laughs>
Delvex 1.
To nie.
Boże.
Ma sens.
Masz bana Vexi.
<laughs> To ma sens. Becky masz bana.
Nie.
No ale ktoś musiał to uzupełnić i dobrze sobie poradził.
Dobra.